Witam Państwa serdecznie w ten piękny majowy dzień. Rzeczywiście pogoda dzisiaj dopisuje, ale również wydarzenie, które miało dzisiaj miejsce na hali Osiru, jest rzeczywiście bardzo interesujące, piękne, a pogoda tylko nam sprzyja. Ponieważ dzisiaj odbył się turniej sportowo-ortograficzny już trzynasty, czyli po raz trzynasty. Turniej ortograficzno-sportowy zorganizowany przez Publiczną Szkołę Podstawową numer dwa oraz Publiczną Szkołę Podstawową numer cztery. trzynaście lat ze sobą współpracujemy, a w tym turnieju biorą udział z wszystkich szkół podstawowych gminnych, a biorą w nich udział uczniowie klas trzecich. Wpisało się już to w tradycję naszego miasta, naszych szkół i zawsze niecierpliwie czekamy, jakie będą kolejne konkurencje, kto zwycięży. Dzieci były bardzo przejęte samymi konkurencjami, bardzo ze sobą rywalizowały, ale też mówiliśmy o zasadzie fair play, która jest taką naczelną, główną zasadą, o której mówimy, że mimo zwycięzców wszyscy są wygrani, bo jest to przede wszystkim zabawa, jest to przede wszystkim nauka takiego, takiej prawdziwej rywalizacji, która nie ma wpływu na późniejsze wzajemne relacje. Cieszymy się, że w tym roku palmę zwycięstwa otrzymała Szkoła Podstawowa numer cztery, drugie miejsce zajęła Szkoła Podstawowa w Stanowicach, trzecie miejsce Szkoła Podstawowa numer dwa w Strzegomiu i kolejno czwarte, piąte i szóste miejsce pozostałe szkoły, które brały udział w turnieju. Gratulujemy wszystkim, którzy brali w nim udział. Jednocześnie chciałabym podkreślić, że ten turniej jest objęty patronatem pana burmistrza Zbigniewa Suchyty, który każdego roku funduje nagrody. Była wizyta gości z miasta partnerskiego Storgau. Obecna była pani dyrektor szkoły podstawowej oraz pan zastępca. Gościli w szkole podstawowej numer dwa już od niedzieli. W czasie turnieju nie brakuje też innych atrakcji i również od wielu lat towarzyszy nam Akademia Ruchu i Tańca, zespół B A N S, którym uczniowie szkoły podstawowej numer dwa i numer cztery biorą udział i dzisiaj również mieliśmy okazję obejrzeć przepiękne występy, piękne tańce, nawet klasycznego walca, ale także taniec nowo, nowoczesny w wykonaniu naszych uczniów. Serdecznie im gratulujemy, to była wielka dodatkowa atrakcja, i y, która wzbudziła w nas wielki podziw i zainteresowanie. Gratulujemy również y, wszystkim tancerzom, no i życzymy oczywiście y, sukcesów na polu tańca. Wszyscy uczestnicy turnieju otrzymali nagrody w postaci medali, a zwycięzcom pan burmistrz Zbigniew Suchyta wręczył puchary.